Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Słuchajcie, siedzę sobie w domu. Dostałem dzisiaj piękny prezent, o którym nakręcę później film, bo chcę pokazać go w użyciu. Takie coś. Nieważne w tym momencie, bo nie, nie będę mówił o tym prezencie. Natomiast dzwoni do mnie kurier. Dzwoni do mnie kurier i przynosi mi paczkę, przynosi mi przesyłkę. Z przesyłką sytuacja jest taka, że w sobotę albo w piątek napisał do mnie gość, który jest w ogóle moją inspiracją, jeżeli chodzi o kuchnię obozową, kuchnię leśną, kuchnię, w ogóle kuchnię, nie? Kwasior, czyli Michał. E, Michał Kwasior z kuchni Kwasiora, czyli z kanału Kuchnia Kwasiora, który jest mega zarąbisty i, i w ogóle Kwasior to jest tak fajny gość, że no, no mistrzostwo świata. Napisał do mnie: cześć Tomek, mam do ciebie sprawę, odezwij się. Okej, odezwałem się, skoro Kwasior sobie tego życzył. Kwasior mi mówi, chcę ci wysłać prezent, nie? Ja mówię, Kwasior, ja od ciebie prezentów nie mogę przyjmować. Ale jeżeli zgodzisz się, że ja tobie wyślę prezent, to możesz mi wysłać prezent. <laughs> No i Kwasior mi coś wysłał, słuchajcie. E, ale to, to nie wszystko, że on mi coś wysłał, bo to, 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 że on mi wysłał, to jest pikuś. Naprawdę pikuś. Ważne jest to, że popatrzcie, co ja teraz robię. Moja żona sobie pojechała do Krakowa, a ja gotuję leczo. Gotuję leczo, a Kwasior wysłał mi przyprawy do tego leczo i napisał mi tutaj, proszę bardzo, karteczkę pozdrowienia od Kwasiora, którą chyba oprawię sobie w ramkę i powieszę nad łóżkiem. Słuchajcie, otworzymy. Przepraszam, że tu słońce świeci, ale jak widzicie, mam tutaj okno dachowe i tak słabo będzie ten. Yy, otworzymy to, co Kwasior mi wysłał. Popatrzcie, to jest takie coś. Tadam. I co my tutaj mamy? I co my tutaj mamy? Bach, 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 bach. Otworzymy to scyzoryczkiem. Dobra. Leśne licho. Leśne licho. Termin ważności dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Co tutaj jest? Skład. Pieprz ziołowy, sól morska, bez antybryzlacza. Nie wiem, co to jest. Antybryzlacz. Jałowiec, cebula, kozieradka, czosnek majeranek, czosnek niedźwiedzi. Najlepiej spożyć i tak dalej. Leśne licho. Jedna przyprawa.
Druga przyprawa Original. Original. Sól morska, bez znowu antyzbrylacza, papryka słodka, cayenne, czosnek, pieprz czarny, kolendra, kumin. Najlepiej spożyć przed dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Słuchajcie, Area pięćdziesiąt jeden, takie coś. I tutaj mamy papryka słodka, sól morska bez antyzbrylacza, papryka wędzona, kardamon, pieprz biały, kurkuma, czosnek. I najlepiej spożyć przed dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Ale to nie wszystko, słuchajcie, bo jest jeszcze deska. Deska. I nic by w niej nie było dziwnego, poza tym, że ma tak wspaniałe, piękne logo, czyli logo kuchni Kwasiora, czyli logo mojego mistrza kuchennego, który w jakiś sposób mnie docenił, nie wiem, być może za to, że ja też staram się jakoś nieudolnie gotować, nie, nie staram się go naśladować, nie staram się czegoś tam, że tak powiem, od niego zżynać. Być może dlatego mnie Kwasior docenił, że nie wiem, może mu się podoba mój kanał, bo czasami zagląda, czasami komentuje, ale co mi napisał? Słuchajcie, pozdrowienia od Kwasiora. Ja zakładam, że to są pozdrowienia dla mnie, ale również mogę prze, e, przekazać Wam pozdrowienia od Kwasiora, bo tak jak mówię, zajrzyjcie na kanał Kwasiora, to jest wspaniały gość. Postscriptum. Oby deska Ci służyła, a przyprawy smakowały. Kwasiorku, deska na pewno będzie służyła, a przyprawy na pewno się nie zmarnują i będą na pewno też służyły i będą smakowały. Wszystkiego dobrego. Dzięki i wzajemnie. Postscriptum. Przepraszam, ale mazak mi siada. Słuchajcie, no to jest właśnie taki specyficzny humor Kwasiora. Pooglądajcie jego filmy, zobaczcie, w jaki sposób przede wszystkim Kwasior wprowadza do tych filmów. Ostatnio robił zupę czosnkową, czy nalewkę czosnkową. Opowiadał o wampirzach leśnych i tak dalej, i tak dalej. No mega facet, słuchajcie, mega facet. Zobaczcie sobie, ja Kwasiora bardzo serdecznie pozdrawiam. Gotuję leczo dalej, gotuję, gotuję i mam zamiar użyć którejś z przypraw, zastanowię się jeszcze której. Szkoda, że nie mogę Cię, Kwasior, zapytać o opinię, że tak powiem, której z przypraw użyć do leczo, ale będę się uczył, że tak powiem, na własnych błędach. No i cóż, miło, naprawdę miło, że taki człowiek jak Kwasior, który który jest genialny, jest geniuszem, jeżeli chodzi moim zdaniem o kulinaria, te wszystkie inne takie paproki to się chowają do Kwasiora. Jest genialny facet, docenił mnie w taki sposób, bardzo się cieszę, bardzo Ci, Kwasior, dziękuję, a Wam życzę, abyście czerpali inspirację od najlepszych, a nie od ligi podwórkowej. I zapraszam na kanał swój, zapraszam na kanał Kwasiora, zostańcie w duchu. Oczywiście zapraszam do lasu.